Patrzcie, wpadł do rowu. O kurde, próbuję wyjechać.
Tak, oj. Minął.
Wiecie co, ja mu chyba pomogę, bo stoi w rowie.
Dobra, ja ci też pomogę.
No, ja mam, ja mam linę, to chyba, przypuszczam, że, przypuszczam, że trzeba będzie go wyciągnąć. Że dziwnie, dziwnie bokiem stoi. Mam nadzieję, że mam linę, ale raczej jej nie wyciągałem. Dobra. Mam nadzieję, że mam linę. Mam nadzieję, że wyjdzie. Żeby dzidzia się nie obudziła tylko. Bo szkoda. Dziewczynka?
Tak, tak.
Ile ma?
dziesięć miesięcy.
Ja mam, ja mam trzylatka chłopaka. A, ale widzę, że taki sam macie Avionaut Pixel fotelik.
On bezpieczniejszy jest i bardzo lekki.
Bardzo, bardzo dobrze nam się sprawdzał. No, dokładnie, bardzo lekki, tak nam też to pan mówił właśnie, kiedy, kiedy udało się, wyciągnęliśmy. Poszło.
I pan wjedzie w tamten wjazd, bo to na pagoda jest.
A, to, to, to
Tak.
Dobrej nocki, proszę uważać. Ja cię sorry, trzeba sobie pomagać. Wszystkiego dobrego, dobranoc. Każdemu się może zdarzyć.